Raz jeszcze witam serdecznie na konferencji prasowej po wygranym jeden do zera przez Motor Lublin spotkaniu z Polonią Warszawa w ramach rozgrywek Fortuna pierwszej ligi. Są z nami trener gości pan Gonçalo Feio oraz trener gospodarzy pan Rafał Smalec. I najpierw pytanie do pana Gonçalo Feio, trenera Motoru. Prośba o podsumowanie tego spotkania. Jak to wyglądało z pana perspektywy?
Dobry wieczór wszystkim. Zacznę od tego, że mm, złożę gratulacje swoją drużyną, ponieważ wygrać tutaj jest bardzo trudne. To jest, to jest trudny teren. Okej, ja wiem, że u siebie wyniki dla, dla Polonii się nie układają na ten początek pierwszej ligi, ale tylko drużyny, które tu grają i dzisiaj my wiemy, ile to, ile to kosztuje. Um, także to dla nas du- duża sprawa. Um, I teraz tak, co do meczu. Um, pierwsza połowa myślę, że dla nas, no, w pierwszej połowie byliśmy lepszym zespołem niż Polonie. E, uważam, że mm, dzięki temu, że Polonia presowała nam trochę mniejszą ilość ludzi niż się spodziewaliśmy, bo wahadłowe zostali, zostali trochę niżej niż w innych meczach, to potrafiliśmy do pewnego momentu w pierwszej połowie dobrze otwierać piłkę. Polonia wtedy broniła w takim średni blok i nieraz potrafiliśmy wypychać Polonię do, do niskiej obronie, co powinniśmy robić więcej. No i wyniki z niektórych z tych akcji były na pewno, myślę, że ze trzech sytuacji dogodne, dogodne do, do strzelania bramki. Też w pressingu uważam, że, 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 że nieźle graliśmy, zarówno te, te długie piłki, potrafiliśmy dużo opanować też drugie piłki. Generalnie uważam, że niezłe kontrolę na spotkanie mieliśmy. Z kolei po przerwie uważam, że Polonia wyszła lepiej niż my w drugiej połowie i mm, muszę zobaczyć dokładnie, co tam było, ale na pewno nie, nie jestem zadowolony z tego, że Polonia z transportu do naszego pola karnego ma na pewno dwie bardzo duże sytuacje w drugiej, w drugiej połowie. Potem z upływem drugiej połowy znowu myślę, że wyszliśmy w kontrolę, w kontrolę spotkania. Co prawda nie było nam już tak łatwo, według mojej oceny, transportować piłki do pola karnego oraz stworzyć sytuacji w drugiej połowie, ale jeden z sytuacji, które bardzo dobrze rozwiązali Luberecki, Rybicki i Ceglarz. I potem super wybór Ceglarza w pole karne znalazł Wolskiego poprzez też dobry ruch dziewiątkę, który zabierał według mnie obrońców. No i wyszliśmy na prowadzenie.
I potem na pewno nie, nie jestem zadowolony z tego, jak zarządzaliśmy wynikiem, bo o ile przez dłuższy okres tych piętnaście minut, powiedzmy, z doliczonym, gdzie prowadziliśmy gry, w obronie nie daliśmy się wypchnąć aż tak do niskiej. Z piłką graliśmy bardzo słabo. Praktycznie każdą piłkę oddaliśmy Polonii, a Polonia zespół zresztą jest najlepszy atak ligi, tak, do tej kolejki. I, i Polonia zespół, który w ostatniej tercji jest groźny ze wszystkiego, no, ze stałego fragmentu, z ataku pozycyjnego, z dobrego transportu pola karnego, plus bardzo dużo wypełnienia pola karnego. Widać ewidentnie tutaj pracę sztabu, jakości zawodników, bo Polonia, mówię, w ostatniej tercji jest, jest bardzo groźny i nie przypadkiem jest najlepszym <laughs> atakiem pierwszej ligi do tej kolejki. Także tym bardziej się cieszę z tego, z tego czystego konta. No i trzeba przyznać, że tak jak mówię, no z Polonią jak się cofniesz, to narażasz się bardzo mocno i Polonia w ostatniej minucie ma dwie duże sytuacje, które Łukasz Budziłek powiedział, że obecny i, i wybronił te dwie sytuacje. Także, um, także takie jest moje podsumowanie meczu. Na pewno punkty, które bardzo docenimy, bo tutaj wygrać jest, jest, jest bardzo trudne, z tą drużynę wygrać jest bardzo trudne. Także dziękuję.
Dziękuję bardzo, panie trenerze. Teraz poprosiłbym o podsumowanie trenera Rafała Smarca.
Dobry wieczór Państwu. Na początek gratulacje dla trenera i dla drużyny Motoru za, za zwycięstwo. Myślę, że słowa, że tutaj jest trudno wygrać, to na razie nie mają potwierdzenia, bo wszyscy, którzy tutaj przyjeżdżają, to wygrywają, więc pozwolę się delikatnie nie zgodzić i nie ma na to żadnego z, z mojej strony czy z naszej strony usprawiedliwienia, bo pierwsza połowa bardzo pasywna w naszym wykonaniu. Traciliśmy praktycznie wszystkie piłki, mimo tego, że Motor dobrze grał w pressingu, to bardzo dużo naszych strat wynikało z tego, że popełnialiśmy bardzo proste błędy albo mieliśmy złe wybory, jeżeli chodzi już o, o rozwinięcie jakiejś akcji, jeżeli wymieniliśmy kilka podań po, po otwarciu i tutaj, i tutaj mamy do siebie bardzo duże pretensje o to. Nie skończyło się to, nie skończyło się to żadną bramką, więc, więc mogliśmy to wszystko zweryfikować, spróbować podejść do drugiej połowy zupełnie inaczej. I, i w drugiej połowie wyszło to tak naprawdę prawda futbolu, jak to mówią, wygrywa mecz ten, kto strzela bramki. Mieliśmy dwie wyśmienite sytuacje do tego, żeby otworzyć mecz na jeden do zera i mógłbym powiedzieć, nie wiadomo, co by było wtedy, bo te obie drużyny w drugiej połowie już tak naprawdę troszeczkę bardziej się otworzyły i, i, i ta piłka była nie tak zamknięta jak, jak, jak w pierwszej połowie. Trudniej było gościom dojść do sytuacji, do, do sytuacji strzeleckiej, a stworzyli jedną piękną akcję, która skończyła się bramką. My, tak jak mówię, podjęliśmy wielką próbę, staraliśmy się, stworzyliśmy bardzo dobre sytuacje, powinniśmy je zamienić na bramki.
Przegrywamy kolejny mecz, musimy bardzo szybko podnieść głowy do góry i, i przepracować ten mikrocykl niesamowicie mądrze pod względem piłkarskim, pod względem mentalnym, tak żeby drużyna była gotowa do rywalizacji w kolejnym, w kolejnym spotkaniu. Zdecydowanie musimy się pochylić nad tym, że e, przegrywamy u siebie cztery na cztery. I to jest bardzo bolesne dla nas i, i, i na pewno dla, dla kibiców, ale dalej będziemy pracowali bardzo ciężko i bardzo sumiennie. Wierzymy w to, że e, to nam w końcu odda. Dziękuję bardzo.
Proszę Państwa, teraz jeżeli są, to czas na pytania. Proszę się zgłaszać, przedstawić i zadawać je wybranemu trenerowi lub też obu. Proszę bardzo.
Dzień dobry, panie trenerze, Kacper Chojnacki, Polska Piłka kropka P L. W pierwszej połowie pana drużyna dość często dochodziła pod pole karne Polonii. Czy nie uważa pan, że właśnie w tej pierwszej połowie brakowało troszeczkę strzałów, że zbyt długo piłkarze ofensywni utrzymywali futbolówkę?
Najpierw gratulacje, bo tak nie pamiętam, kiedy tak młodego dziennikarza widziałem i jeżeli to jest twoja pasja, życzę ci wszystkiego dobrego, żeby się rozwijał maksymalnie w to, co, co kochasz robić. E, dziękuję za pytanie. E, zgadzam się, w pierwszej połowie na pewno doszliśmy parę razy do, do pola karnego przeciwnika. Właśnie moje, moje odczucie jest takie, że jak transportowaliśmy do tego pola karnego, doszliśmy jednak do strzałów. No, być może w niektórych sytuacjach mm, mogliśmy zamiast podaniem grać trochę więcej prowadzeniem przez środek i w ostatniej, w ostatniej fazie decydować, czy strzał, czy jeszcze prostopadły, czy wtedy skup, po skupieniu Polonii w środku uwolnić piłkę na bok. Czasami myślę, że za szybko graliśmy na zewnątrz i przez to może doszło do trochę mniej strzałów. Z kolei jak już wyszliśmy w tym polem karnym, moje odczucie było, pamiętam teraz z głowy, no, chyba dwa, dwa strzały Wojtkowskiego z pola karnego, Seglarza, e, chyba Wolo oddał jeden, Michał Król, więc tak mi się wydaje, że jak na ilość wejść w pole karne, ta ilość strzałów nie była wcale taka niska, ale oczywiście no, nasza praca powinna iść w tym kierunku, żebyśmy nie tyle więcej strzałów oddali, e, tylko więcej strzałów z dogodnej pozycji, bo to jest duża różnica. Bo czasami strzał z bardzo daleka, z trzydziestego metra, inaczej, strzał z trzydziestego metra siłą rzeczy nie jest strzał, który może, może być bramką oczywiście, bo to jest futbol, ale może on nie być tak groźny jak strzał z czternastego czy z siódmego, tak? Więc strzał strzałowi nierówno, tak powiem. Um, ale bardzo dobre pytanie i na pewno to, to przeanalizujemy, czy mogliśmy lepiej podejmować niektóre decyzje.
Dziękuję bardzo. Czy są jeszcze pytania do trenerów? Tomku?
Dzień dobry, Tomasz Figat, portal Duma Stolicy kropka p l. Miał dwa pytania do trenera Smalca, jedno pytanie do trenera Feio. W pierwszej kolejności trenera Smalca chciałem zapytać o genezę tej podwójnej zmiany w naszym bloku defensywnym. Czy jakiś zamysł taktyczny, czy po prostu poważniejsze urazy Michała Grudniewskiego i Michała Kołodziejskiego?
Czy poważniejsze urazy, to nie wiemy. Obie zmiany były podyktowane urazami zawodników.
I jeszcze jak wygląda sytuacja Mateusza Kuchty, który też dziś, którego dzisiaj było próżno szukać w wyjściowej osiemnastce.
Mateusz doznał drobnego urazu na, na jednym z treningów w tamtym tygodniu. Aktualnie, powiedzmy, leczy ten uraz. Na początku następnego tygodnia będziemy wiedzieli, e, jak to wygląda. Wierzymy w to, że jest to niegroźny uraz i, i, i szybko do nas wróci, ale na dzień dzisiejszy jest zawodnikiem kontuzjowanym.
Jeszcze jedno pytanie do trenera Feio. E, przynajmniej przez pierwsze dziesięć minut no, spotkania wyszliście na rywala no, bardzo wysoko, e, z pressingiem, do tego też no, rzucało się bardzo w oczy duża liczba dośrodkowań w nasze pole karne. No, czy tymi elementami chciał pan zaskoczyć Polonię, przynajmniej na początku spotkania może?
Czy zaskoczyć? Ciężko powiedzieć, że zaskoczyliśmy, bo, bo my często gramy pressingiem i wiem, że tak jak mówiłem przed meczem, no, tak samo jak my mamy odczucie, że dosyć dobrze znamy Polonię i wiedziałem, że Polonia będzie mega przygotowana do nas, bo to jest drużyna, która też dobrze nas zna już jeszcze z poprzedniego sezonu, ale na pewno wyszliśmy dobrze w mecz i zarówno pressing, czy odbiory po pressingu, czy, czy, czy kontrola meczu poprzez wysokie ustawienie naszego bloku, naszej drużyny oraz niezłe wykorzystanie przestrzeni w pierwsze dziesięć minut i doprowadzenie do kolejnego dośrodkowania. Na pewno to były elementy, które, które się rzucało w naszej grze i które pozwoliły nam kontrolować i być może otwierać wynik w pierwszej połowie. To są elementy, myślę, dosyć powtarzalne w naszej grze, więc nie wydaje mi się, żebyśmy zaskoczyli, ale wiadomo, my trenerów sztabu możemy robić różne plany, przygotować do neutralizacji przeciwnika w różnych sposobów, ale potem przyjdzie mecz i realizacja. No i, i wiem jako trener, że pomimo tego, że mam szczęście pracować z drużyną, która najczęściej dobrze, bardzo się wywiązuje z zadaniami, które, które określimy w tygodniu, po prostu no to jest futbol i czasami z różnych względów to wykonanie tych założeń nie jest na tyle mm, dobre, jak my trenerzy byśmy chcieli. No. Dlatego w piłce najważniejsze są piłkarze, bo on, oni tu gro, to robią i oni w to grają. Więc tak jak mówię, wydaje mi się, że zaskoczyć, nie zaskoczyliśmy, byliśmy po prostu sobą i to był dobry fragment w naszym wykonaniu.
Czy są jeszcze pytania do trenerów?
Jeszcze ja mam jedno pytanie.
Prośba o przedstawienie się.
Dzień dobry, panie trenerze. Ja mam pytanie do pana trenera Polonii, Kamil Radomski, Warszawa Codziennie. Czy pan miał taki plan na rywala w pierwszej połowie, żeby się cofnąć i z kontrataku atakować, czy Motor tak a, a, agresywnie dzisiaj zagrał? Bo praktycznie Polonia nie wychodziła ze swojej połowy. Była sytuacja w dwudziestej minucie, kiedy piłka wylądowała w siatce, ale wiadomo, to był właśnie offside. A tak to w pierwszej połowie było bardzo mało sytuacji bramkowych. I czy to zasługa Motoru, że tak dobrze, agresywnie zagrał, czy pan miał taki plan?
Zdecydowanie, jak to mówią, prawda leży po środku i nie mieliśmy takiego planu, ale Motor grał bardzo dobrze, bardzo agresywnie w odbiorze. My chcieliśmy spod tego pressingu wychodzić. No, szukaliśmy rozwiązania, czasami przenosząc dłuższym podaniem, ale Motor bardzo dobrze presował. My podejmowaliśmy błędne decyzje, jeżeli chodzi o wybory. Czasami spóźnione, czasami bardzo dużo błędów indywidualnych, bo już jak złamaliśmy ten pressing i wychodziliśmy z piłką, to, to ją w prosty sposób oddawaliśmy, ale zdecydowanie zostaliśmy w pierwszej połowie przez Motor zdominowani i, i, i większość naszych kłopotów wynikała z tego, że nie potrafiliśmy dobrze utrzymać piłki.
Okej,
Czy mamy jeszcze jakieś pytania? Nie widzę. Dziękuję w takim razie bardzo. Dziękuję.